Siemaneczko, jeszcze zanim zaczniemy odcinek, chciałem się ciebie zapytać, czy chciałbyś mnie spotkać? Jest taka szansa, jest taka szansa na P G A i Star for Fans. Dokładnie, na P G A dziewiętnastego i dwudziestego października w Poznaniu, czyli jak sama nazwa mówi, Poznań Game Arena, będzie można mnie spotkać. Na całym P G A pewnie będę gdzieś chodził raz z innymi youtuberami, z innymi będzie można mnie spotkać. I także będę na strefie Star for Fans. Macie tutaj kilka informacji o P G A, żeby was zachęcić. Będzie naprawdę dużo, byłem rok temu i zachęcam was do przyjechania w tym roku, bo mi się bardzo mega podobało w tamtym roku, w tym roku na pewno będzie jeszcze lepiej. I co jeszcze? Star for Fans, gdzie mamy pełno youtuberów, także jestem i ja. Jacy jeszcze youtuberzy, możecie wejść sobie sami w link w opisie na stronie. Możecie się dowiedzieć, jacy youtuberzy będą, z kim będziecie mogli się spotkać, od kogo wziąć autograf, z kim zrobić sobie zdjęcie, na pewno ze mną, bo ja tam będę, więc na pewno wbijajcie i możecie się przekonywać, kto jeszcze będzie. I to by w sumie było na tyle. Lecimy do odcinka. I teraz widzimy się już na jailbreaku i sprawdzimy sobie ten wielki napis, który jest tam w ogóle u góry. Sobie sprawdzimy, co on w ogóle oznacza. I takie tam różne rzeczy z nim związane. Wow, popsułem jailbreaka. A nie, już naprawiłem. Widzicie, jaki szybki jestem. Dobra. Lecimy sobie sprawdzić teraz ten wielki napis, który został dodany wraz z podziękowaniem za trzy miliardy odwiedzin. Nie trzy biliony, u nas troszeczkę inaczej się to liczy, ale też już jest. Dobra, lecimy tym, dobra. Okej. Lecimy szybciutko. Nie wiem w ogóle, jak tam najlepiej będzie dolecieć, ale na pewno postaramy się odpalić. Jeżeli damy radę imprezę. Nie wiem, czy mam tyle robuxów. Zobaczymy. Postaramy się odpalić imprezę. Zobaczymy, jak będzie wyglądała impreza odpalona taka. Dobra. Już mnie gonią. Okej. Uff, udało się uciec. Nie wiem, czemu napis leży. Normalnie ten napis był... Rzut. Dobra, sprawdzimy sobie. No i minus też taki, że... A, przecież możemy tam normalnie dolecieć. Wow, co tu się dzieje? To jest nad miast. Wow! Są jakieś te... Nad całym miastem są... A, to gdzie leci. Tylko najgorsze jest to, że jest zła pogoda. Mam nadzieję, że zaraz to minie, ale zanim to nie minie, to ja wiem, gdzie lecę. Yy, nie tu. Musimy lecieć po samolot. I zaraz pogoda mi minie i sobie to sprawdzimy wszystko. Chyba już mija, dobra. Yy, tędy. Halo? Tu. Wow, udało się. Okej.
Lecimy tu, a nie, powoli, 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 Mendi tutaj. Lecimy tutaj. Tutaj przez obok toru wyścigowego i chyba najważniejsza rzecz teraz, trzeba trafić tu. Powoli, dobra, do samolotu. Nie, się nie chcę wbić w ziemię. Pogoda się poprawia. Aha, tylko tu jest najlepsze, że pogoda jest tam zła, a tu nie zaprogramowali już pogody. Co za twórcy. Dobra, lecimy zobaczyć tą. Co mamy napis? trzy biliony. W ogóle co? Czy on w ogóle jest ten? Można przy niego przylecieć. Yy, I zobaczcie w ogóle, co się dzieje jak ten. Dobra, lecimy jeszcze w górę. Zobaczymy na maksa, ile możemy wlecieć na maksa. Nie pamiętam, ile to było. Ale lecimy na maksa jak najbardziej. dwa tysiące. Dobra, mamy. Aha, i nie widzimy teraz tego napisu. O, jest! trzy biliony, czyli trzy miliardy dokładnie na pol... Dobra. Gdzie to mam? Dobra, jest. Może, zobaczcie w ogóle to, jak się obraca. To stoją zostawia konfetti. Pełno w ogóle tego jest. Ciekawe, co jest środkiem obracania się? Ej, to jest ciekawe. Co jest w ogóle środkiem obracania się tego? I zaraz pokażę, co jeszcze tego dodali. Chyba obraca. Tak, zobaczcie, nad całym miastem pełno konfetti. O, ej, super to wygląda. W ogóle jak to wygląda z miasta? Z tego budynku. Choć tam samolot został, no trudno. Dobra. Wow! Jak to epicko wygląda. Zobaczcie to konfetti, które jest tak się ciągnie. To prawie jak cukierki. Po prostu ciągną się cukiereczki. Zobaczcie. Wow. Dobra. Zobaczymy, co jeszcze w sumie moglibyśmy tu zobaczyć. Tak, bo zostało dodane kilka rzeczy jeszcze. A, zapomniałem, że przecież jak się tutaj skacze, to ten, dobra. Uruchomiłbym jeszcze dyskotekę, ale dyskoteka jest nad wodą, a to jest nad tym, więc nie, bo to jest nad miastem. Myślałem, że to też jest nad wodą, jak wszystko inne. I co jeszcze możemy zobaczyć? Weźmiemy sobie Bugatti, bo wiem, że to auto wszyscy bardzo lubią. I mamy tak, mamy spoiler na trzy biliony, który został dodany wcześniej. Już jest trzy biliony. To ten sam napis, co jest tutaj. Także mamy na ten. I co jeszcze zostało dodane? Jeżeli dobrze pamiętam, to są tire. I one tu powinny być. Tylko widzicie? Nie każdy może je mieć. Nie wiem czemu. Albo one są nie w każdym oponach, albo nie wiem czemu. Musimy lecieć jeszcze zobaczyć inne auto. Albo wiem, yy, twórcy pokazywali to na aucie Batmobilu. Sprawdzimy sobie. Czy na Batmobilu to tak jest, ale Batmobila chyba już nie ma w bazie policyjnej. Dobra, tu. Arachnid znaczy. No, jeszcze trzynaście sekund, zaraz sobie sprawdzimy Arachnida. Wow, jak to w nocy epicko wygląda, powiem wam. Ej, to się świeci super.
To się świeci super. Dobra, jest arachnid czy nie ma arachnida? Dobra, już powinien go chyba zrespić sobie. Yy, tu. Mam. Od razu sobie wezmę. No ten minus taki, że tu nie ma spoilera. Tire. pięćdziesiąty level, pięćdziesiąty. Nie wiem czemu nie, na jailbreaku wszędzie pokazują opony, ale ja takich opon nie mogę dostać. To jest bardzo dziwne. Bardzo dziwne, nie wiem czemu tak jest. Jeszcze, a wiem gdzie jeszcze zobaczę. Jeszcze zobaczę jedną rzecz. Słyszałem, że tu nie, tu tylko ta broń dodali, dobra. Zobaczę jeszcze, czy czasami do normalnego garażu nie trzeba jechać z tym. Bo możliwe, że w mobilnym garażu tego nie ma. Okej, lecimy teraz tu jak najszybciej. Tire. Patrzcie, też nie ma opon. To jest bardzo dziwne. Bardzo mnie to zaskakuje. Możliwe, że to leci po prostu ze skrzynki. Bardzo możliwe, że to leci ze skrzynki. Ale czy to na pewno by wtedy leciało ze skrzyneczki, żeby te? Naprawdę sam powiem wam, że nie wiem dokładnie, wiem, że takie oponki są, ale czy lecą ze skrzynki, nie jestem w stu procentach pewny. Możliwe, że z tej najlepszej, ja niestety już tej najlepszej nie mam. Ale otwierając nawet te, nie widzę możliwości, żeby to było... Nie widzę nawet takiego, by przylatywało mi szybko. Nie widzę, żeby tu gdzieś było opony. Jeden bilion są. Jednobilionowe są. Ale to nie opony, tylko to są te. L, dobra. Nie wiem, naprawdę powiem wam, że nie wiem, bo nie widzę, żeby to były. Czy są, czy nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma. Chyba nie ma. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Kupię sam sobie sejfa. Dwa sejfy. I sprawdzimy tutaj. Floe, tu sprawdzimy. Specjalnie dla was wydałem sześćdziesiąt tysięcy na sprawdzenie tylko, czy opony można kupić. No niestety nie. Tak naprawdę wydałem trzydzieści, bo mi się zwrócą, ale... Czy oponę można tutaj tą wyciągnąć za trzy biliony? Kiepsko, bo chyba nie. Wezmę sobie autko. Chyba nie można. To jest wielka szkoda, naprawdę. Wow. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze odcinka z pobijaniem rekordu świata, zawsze możecie sobie zobaczyć. Rekord świata został pobity, <laughs> znaczy nie wiem, czy rekord świata, ale na pewno bardzo szybko mi to poszło. A jak, jaki czas możecie przekonać z poprzedniego odcinka.
Okej, jest super, dobra. Drodzy widzowie, no to by było w sumie na wszystko teraz na świętowanie trzech bilionów. Został dodany spoiler, który już był. Opony nie wiem skąd, ale też są. Możecie to zobaczyć. I co jeszcze? Został dodany ten duży napis świętujemy trzy biliony, czyli trzy miliardy wejść. W Anglii się omija miliardy, więc u nas pamiętajcie, to są trzy miliardy i tak to jest ogromny wynik dla w ogóle Robloxa. trzy miliardy, no powiem wam, że nie wiem, czy jakakolwiek gra na Robloxie ma trzy miliardy, tak jak Jailbreak. A to jest naprawdę wielka liczba. Dobra, drodzy widzowie, i mam jeszcze do was pytanie, czy chcielibyście odcineczek z Call of Duty Mobile, co się stało teraz tak popularną gierką? Czy chcielibyście zobaczyć taki odcineczek? Piszcie też w komentarzach, a ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się! Żywioł dla was! Pamiętajcie o subach i lajkach.